Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Like, sub, Twitch TV slash Eybiak, link w opisie, polecam serdecznie, smacznego widzowie. Do tego kick.com/Eybiak, również link w opisie, wyżej niż Twitch. Dobra, lecimy sobie w takim razie do laboratorium. Smacznego oczywiście widzowie, damy tarczę potężnemu Rufixowi, bo czemu nie? Niech przeżyje chociaż tę jedną rundę. Bo czemu nie? O, aż Lokiego wyrzuciło z wrażenia, no cóż. Mam nadzieję, że tym razem nie jestem popierdolony, bo byłoby mi strasznie przykro. Dobra, biegniemy sobie w takim razie, wychodzimy sobie z tego laboratorium, idziemy zrobić taski w adminie. O, znowu mamy Soul Collectora, interesujące. Dobra, niech to naprawią szybko, ja po prostu zgłoszę przycisk. No i to będzie idealna okazja do tego, żeby podyskutować na temat tego, kto zajebał jako Soul Collector. Albo nie podyskutujemy, bo nikt tego kurwa nie naprawia, jest mi strasznie przykro z tego powodu. O, w końcu Ares to naprawił. Nice. Jedyny mądry tutaj. Witam serdecznie, przyszedłem podyskutować na temat Lokiego, który został zapierdolony przez Soul Collectora. Czy macie chwilę porozmawiać o tym?
Mamy chwilę
A jego nie wywaliło?
<laughs> A, no tak, jego wyrzuciło przecież.
Było error, kurde.
Ja pierdolę.
Czy macie chwilę porozmawiać o tym, że Lokiego wyrzuciło z lobby?
Tak, możemy cię wygłosować, panie
Oczywiście, że mamy.
Rzeczywiście, pamięć złotej rybki. Powiedziałem, że Lokiego wyrzuciło, a potem patrzę na Witalsy. O, Loki został zajebany przez Soul Collectora.
Ja pierdolę.
Oj, aż wyparował z lobby.
No cóż.
Starość, tak zwana starość.
Wiesz, to by było śmieszne, gdyby zajebał go Soul Collector, po czym by go wyjebało.
No w sumie, a może tak rzeczywiście było, to może jednak przemyślmy tego Soul Collectora. Ja myślę, że Soul Collectorem może być GBN.
Dobra, kto go zabił w takim razie? A, to też, ej, w sumie, ej, to ma sens, ej, to ma trochę sensu nawet mi się wydaje. Dobra, głosuję na
Tak? No dobra, no i zagłosowałem na GBN.
Coś mi tu śmierdzi.
A ja nie.
Jak GBN potwierdza, że ma to sens.
Nie, no nie chodzi, Rufix, zagłosuj na mnie i skończmy to spotkanie.
Wcale AB się nie skanował z GBN.
No nie no.
Ale już trzy głosy poszły, kurde, było blisko.
Z czego jeden mój, jeden twój, więc ciekawe kto był trzeci.
No ciekawe.
No ja.
Byłem podwójny.
O, no i Sigma.
O. Tak naprawdę zrobiłem to tylko po to, żeby same naprawiły mi się... Żeby sam naprawił mi się task. Dokładnie tak, o to chodziło. Od początku był taki plan. <laughs> 100%, no scam. <clears throat> Ja to jestem chyba pojebany, ale nie medyk, tylko IRL. Jest jak jest. Dobra, zróbmy to. Okej. Lećmy sobie może do specimena i zostawimy sobie te dwa taski, żeby po prostu się same naprawiły. Zobaczę, czy ktoś... O, Mysiula nie żyje. No cóż. Jest jak jest. Może użyjmy sobie tego... O, nieważne. Witam serdecznie, Mysiula nie żyje co najmniej 4 sekundy, a nawet 12.
Inkwizytora. Inkwizytor, zapierdolił.
Inkwizytor.
Czyli GBN, okłamałeś nas, jednak nie jesteś
To nie AB.
Nie ma, nie, jest, nie no. Co ty gadasz?
Ale Soul Collector dalej może być, bo Inkwizytor to nie jest neutral killing.
A nie?
Ogólnie to mam Investigatora.
Chyba nie.
Jest chyba.
A nie evil?
To jest neutral evil.
Uciekały.
No.
Czyje?
Jakie nóżki uciekały?
Rybki.
No, to sama akcja, muszę przyznać.
Nie mów tak, bo zaraz jeszcze wyjdzie znowu.
No właśnie, ja pierdolę.
No i nie.
Ty, on strzał, kurde.
Ajajaj, no.
Pierdolę, no. Kurwa, Karolinka!
O,
Karolinka!
I na kogo ja teraz mam zagłosować?
Karolinka, niszczycielka morszczuków. <laughs> No cóż.
Na kogo teraz mam zagłosować?
To jeszcze taki z nogami specjalnie.
Niech łosoś będzie z tobą, skipuję.
Na kogo mam teraz zagłosować, jak na mojego ulubionego kolegę?
Na siebie.
Chyba na skipa, no.
Muszę zagłosować na GBN-a.
O Jezus.
No cóż.
Też jest opcja.
Dobry pomysł. Mogłem też to zrobić. <laughs> Bo GBN się przyznał do bycia O nie, histeria!
No, zapomniałeś.
Najgorzej.
Tylko nie to!
Nie wiesz?
O Boże!
O mój Boże, co się dzieje? Co za pojebane gówno? Co tu się odpierdala? <laughs> Trochę mnie pojebało. <laughs> Co to jest? Za koń w ogóle z tym? Są jeszcze konie z długimi tymi szyjami. Co za pojebane gówno? <laughs> Co to za dziwne uniwersum, do którego trafiłem. <laughs> Ajajaj. Jakieś dziwne uniwersum. Trafiłem do dziwnego uniwersum, w którym widzę jakiegoś konia z długą szyją i to jeszcze nie wiadomo, kto to jest.
Rufix, który ze mną był na butelkach.
Tak, to nie Rufix.
Nie wiem, ktoś ze mną był w elektryku, jakaś Karolinka.
Ja to byłam.
A, to ja byłem w elektryku.
Ja byłam w O2.
Nie.
Ja, to ja, ale ja nie byłam Karolinką.
Myślałam, że w O2, kurwa, zamknij
Nie, to ja byłem tą Karolinką przy Karolince.
Ja byłem na butelkach z drugim Rufiksem.
Dobra, czyli ktoś się widzi, eybi z Rufixem, tak?
Nie, z Karolinką.
Nie.
Ja nie wiem z kim, bo ja...
Karolinka, to byłem ja! Nie widziałaś mnie?
Rufixem.
A to cześć.
Dobra, ustalcie, gdzie jesteście.
Ja wybiegam teraz z butelek i widzę tam Rufixa.
Okej, to jest blisko.
Jakiś
To jest... Który Rufix jest przy Rufixie? Przepraszam bardzo.
tak, Jestem jak coś.
Dobra, ja wam powiem.
No.
Ja wam powiem, jak wyglądało to z mojej perspektywy, bo ja nie jestem zahipnotyzowana. Byłam w O2 z Amongiem, Karolinką, kimś jeszcze? Zrobiłam kabelki i dostałam strzałkę do ciała, więc zaczęłam robić rana do ciała, jak były
No Rana do ciała.
A kto był ze mną
Rana do ciała. I zgłosił
Ciało do rany.
No, GBN zgłosił mi się.
No to Mania może w takim razie potwierdzić, że ta strzałka, no chociaż w sumie nie wiem, ile to ciało ma sekund, ale może powiedzieć, ile ma.
Nie wiem, 4?
Dowiem się kiedy...
No to widzisz, no to nie był bait Amongo, a ty się od razu krzyczał.
Nie.
Bait nie, bait nie.
Dowiem się, kto z was był tym drugim Rufiksem na butelkach ze mną?
Karolinka,
Ale ogólnie...
Przecież powiedziałem, że jestem glitchem, kurde.
Podejrzany jest Areze.
To Imo, No,
Ale GBN to... Ale GBN zbyt kusi.
W elektryku.
No ja byłem w elektryku z Karolinką.
A ja chciałem...
O kurde, oby nie było tiebreakera, bo to by było bardzo smutne.
O cholera, zapomniałem zagłosować na GBN-a.
No właśnie, zagłosowałem.
O nie.
Teraz pamiętałem.
Dziękuję wam wszystkim.
Tak się składa. A, dobra, nie będę.
A nie ma tiebreakera.
O kurde bela, co tu się odwala? <laughs> Trochę mnie pojebało. <laughs> Ale tylko trochę. <laughs> O co chodzi? Co tu się dzieje? Biegnę za koniem. Koniem z długą szyją. Długoszyjny koniu. <laughs> Ja pierdzielę, co to jest? O. Co za głupota. O. O. No i łatwo.
Wow, potężny szeryf na posterunku.
Potężny szeryf.
A chciałam przyjść i zgłosić, bo wiedziałam, że Mania jest tym.
No, zostaw małego Rufixa, bo duży Rufix się dopadnie.
A ja myślałem, że ja już jestem niepotrzebny w tej grze, jako szeryf z hipnotistem.
Ale przynajmniej miałeś moją tarczę.
Ja nie wiedziałem.
Zastanawiałem się,
nie wiedział.
Taki wielki go nie widział, nie?
Zastanawiałem się, Jebnąć crewmate'a mając tarczę, to czy umrę?
Ale...
Nie, no chyba.
Ej,
Nie mam pojęcia.
Umrzesz, kwestia to jest silniejsze. Kwestia jest taka, że to miało być zabawne, że ja tutaj wszystkim daję hipnotista, dopiero wtedy zaczynam zabijać.
Nie no, ale było całkiem śmieszne.
Ja nie wiedziałem w ogóle, że ja na komsach zgłosiłem te ciała. Myślałem, że wszystkich już widać, bo siebie widziałem.
I Among Us stricte powiedział, to jest Mania. I ja byłam jak dobra, kurwa, wygłosujcie mnie, błagam.
Eskapist.
I każdy o tym zapomniał, by the way, później.
Lecimy!
Było.
Ruszamy do gierki. No to co, rzucamy sobie marka. Wbiegamy sobie do laboratorium, zamykamy sobie szybko drzwiczki, zrobimy sobie tutaj taska, włączamy sobie reaktor szybciutko. No i dobra, lecimy w stronę reaktora. O, ktoś zajebał. Ktoś zajebał.
Karolinka biegła. Nie, Karolinka
Karolinka, nie. Karolinka zajebała, bo akurat wychodziłem z tego, z rakietki i przebiegała.
Nie, Karolinka. Biegła Karolinka.
Tak, i ona też wracała się potem zaraz od razu, żeby nie było.
Karolinka, do Gogolina.
Wiesz, ile osób nie może potwierdzić, że tam
Karolinka to byłaś ty.
No biegła Karolinka i zabiła.
Nie.
No to nie byłam ja.
Ja widziałem Karolinkę w adminie, na laboratorium, na stole.
No labie.
No, ale ja nie widziałem tam drugiej Karolinki, która mówi, że Karolinka widziała Karolinkę.
Ale GA poszło
Jedna Karolinka.
Ale nie rozumiecie, że ja normalnie sobie kurde stoję tak.
No ja sobie wymyśliłam, no.
robię taska. Nie, i patrzę i biega kurde Karolinka. No ja robiłam ten.
No, na pewno.
No nieźle Karolinka, czemu widzisz Karolinkę? To dziwne.
No Karolinka wbiegła druga.
A wiesz, że paranoję się leczy?
GBN? Co? Usłyszałem słowo klucz, że to GBN?
<laughs> Co?
No, może się z GBN pomyliło.
No może.
Te same włosy.
No nie, to
GBN się nie odzywa, podejrzane.
Czyli rybka, rozumiem.
Była za długa nazwa.
Nie, nie.
No i się rozjuszyłem.
Za długa?
No naprawdę, no nie głosujcie na mnie.
Głosuję na GBN.
No ja też się rozjuszyłem i głosuję na rybkę.
No musisz podać jakieś przydatne info. Bardzo
Nie głosujcie.
No nie No nie odzywał się, to prawda.
Dobra, jeszcze skipnę.
No i za karę wylecisz.
Jest ta rybkę.
O tak.
Podaj przydatne info.
Ja?
No.
Jakieś bardzo mocne.
Dobra, jeszcze to skipnąłem.
Głosujcie mnie. Ej, no autentycznie tam była druga Karolinka.
Wyrównać, wyrównaj na rybkę.
Nie no, wierzę ci Karolinka, na pewno.
Dobra, to na pożegnanie jaką rolą jesteś?
Na pewno tam była. Jak to?
Dobra, głosuj.
Czekaj no.
Nie przedłużaj.
Karolinka, jaką jesteś rolą?
Among Us jest prosekutorem, strzelaj szybko, Karolinka!
To twoja ostatnia szansa!
Szybko!
Nie, nie, ja sobie głaszczę kotka.
No dawaj no. nie, No dobra, to głaskaj.
Ja sobie kotka głaszczę.
To swaper, swaper, jednak swaper. O, kurwa.
Jeżeli prosekutor nie zniknie, to jest egoistą, bo byłem oraklem.
Co jest totalnym zjebem, nie?
Tym swaperem.
Tak cię zwołali na obiad.
Co? O nie, Mania nie, Rufix był chyba tym. O wow, Rufix był prosekutorem. Śmiesznie. Dobrze, w takim razie ruszamy do 2. No spokojnie. Dobra, więc tak, włączymy sobie komsy, zajmiemy sobie klapka i użyjemy sobie recalla. Tu, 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 tu. Mhm. Dobra. Interesujące.
Tak, ciało, klapek, Nie, klapek padł na samym, przed samymi kompsami.
Klapek ma gdzieś jakoś 5-6 sekund.
A, i był glitchem.
5-6 sekund.
Klapek był glitchem!
<laughs> A, czyli rzeczywiście była druga Karolinka, to ma sens.
No i widzicie? To nie byłam ja. No.
Klapek był glitchem.
Teraz byłam cały czas.
A i Rufix wyleciał! Chyba razem z GBN-em w ogóle.
No.
No tak, no.
No chyba tak.
No bo GBN był oraklem, no przecież się przyznał.
No. Ciało leży pod liściami.
No dobra, ale...
Pod rzucaniem śmieci.
Podstawa, że był glitchem?
Liście śmieci, jeden chuj.
No bo może ma ten...
Skąd wiem, bo mam modyfikator, który daje mi informacje o zgłoszonych ciałach.
Ma slufa.
No dobra, no to Karolinka jest 100% clear w takim razie.
Znaczy, no nie 100% clear, ale na pewno nie zabiła, no.
Nie 100%.
Wtedy w pierwszej rundzie.
Jest 100%.
Może zabiła, był jeszcze glitch.
Z mojego źródła jest 100% obecnie.
No nie, no jedno ciało wtedy padło.
Może zabiła teraz. <laughs> Dam, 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 dam.
No i teraz byłam specimenie.
Dam, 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 dam.
Mamy jeszcze jednego czerwonego, tyle powiem.
Wow.
Dobra.
O nie ja.
To nie Karolinka.
Dobra, skip this. Nie mamy glitcha, więc sytuacja się klaruje.
Wiem, dokładnie. Ej, kurwa, teraz będą mnie kurwa celować, żebym nie zgłaszał ciał, no.
Spokojnie, Arezy, nic ci nie grozi.
No, widzę.
Potęga Swapera.
Lecimy.
Loki, nie szarżuj tak.
Ale co?
No dobra. Stawmy sobie tu marka. Wyłączę sobie światło. Lećmy do tych świateł od razu. Okej. Kurde, biegnie tutaj ich więcej. Niedobrze. Za dużo was, za dużo. Zdecydowanie. Aha, akurat nie tepło mnie do nikogo. Niemiło. O kurwa, pojawiłem się na jego oczach.
Cześć AB, co tam? Fajnie było tym escapistem?
Co? Przecież jestem szajem po prostu. Stałem tam w miejscu cały czas.
To nie Karolinka.
Nie, nie jesteś szajem, nie jesteś szajem.
To nie Misiula.
Tepło mnie do admina i sobie stałem przy wencie.
Nie, nie tepło cię do admina.
No jak to nie?
Ale...
A ciebie tepło?
Nie,
<laughs>
na początku mnie z Lokim tepło. Ciekawe, dlaczego Loki teraz nie żyje.
A nie wiem, czemu Loki nie żyje.
Amongo, ja mam takie pytanko, Amongo, bo ty tak odbiegałeś.
Ale był tepek na wenty.
Nie, wiesz, gdzie to ciało było?
No był tepek i stanąłem sobie obok wenta i po prostu pobiegłem obok Amonga i chłop się przestraszył.
Nie wiem, gdzie ciało, ale mnie tepło z Lokim na dole, jak się wchodzi do admina.
<laughs>
Nie, AB jest escapistem.
Ciało jest między Weaponsami a O2.
Między gdzie?
Ogólnie. Znaczy, nie, Weaponsami a komsami.
Weaponsami a O2, tak? A, no to dobrze się w sumie składa, bo Loki też wybiegł.
Bo ja odbiegałem, biegałem z góry, bo mnie tepnęło z Areza na prawy tam u góry koło laboratorium ten went. Zbiegłem sobie koło storage'a na dół i widziałem ciebie,
Aha.
No to nie mogłem.
Amongo, jak biegniesz do office'a.
No to ja nie mogłem zabić.
Tak. Tak, no i biegnę do office'a i nagle przede mną Maybe się tepa.
No, nie tepnąłem, tylko po prostu byłem tam niewidzialny, stałem.
Tepnąłeś się, no ale kurde, to dlaczego cię widziałem nagle?
Tepnąłem się wcześniej jako... No dlatego, że się ruszyłem!
Nawet się nie ruszyłeś. Nie, nie ruszyłeś się, na początku stałeś.
No właśnie się ruszyłem.
Na początku stałeś.
Co ty gadasz?
AB jest escapistem.
Przecież od razu się ruszyłem.
Eybi jest escapistem.
Stałem niewidzialny. Ruszyłem się.
Dobra, jestem traperem, kurde, możecie mnie zestrzelić, I don't care.
Stałem
No dobra, ale szaja ci nie pokażę, a jestem po prostu szajem, no.
Eybi jest tym, escapistem. Nie, pokazywało mi wcześniej Orakla, Prosecutora, Swapera, Escapista i jeszcze jedną rolę pokazało.
No, bo powiedziałeś wszystkie role, które <laughs> dosłownie było widać w grze.
No dobra, Eybi, ale ty też się pojawiłeś.
<laughs>
Eszyk!
Na zdrowie!
Na zdrówko, na zdrówko. Dobra.
Ja ufam Karolince.
Czyli AB.
Czyli AB.
Czyli skip.
Ja mówiłem, Karolinka 100% clear jest, no.
Nie, Amongo leci w chuja, jest jakimś egze po prostu i powiedział wszystkie role, które dosłownie wiadomo było, że są w grze.
Nah.
No i chuj, no i
Już
No
cześć, no.
słabo.
powiedziałem, ufam ci, Karolinka.
Dosłownie, ale dosłownie powiedział wszystkie role, które dosłownie każdy się przyznał. GBN przyznał się do
Ale ja się nie przyznałem
Dosłownie, no z
Orakla.
do roli.
escapistem
Prosecutor
Ja się nie przyznałem do
włącznie.
było widać.
roli.
A z czym się nie przyznałeś?
Z escapistem włącznie. <laughs>
Swapper tak samo był jakby widoczny wcześniej.
Tak, ale no właśnie te osoby złapałem na trapce z escapistem.
Prosecutor też.
<laughs>
No właśnie dosłownie mogłeś to tak sfejkować. Jakbyś był egze, to byś ją easy wina po prostu, bo nikt w ogóle nie zwrócił na to uwagi, że dosłownie każda rola, którą wymieniłeś, była po prostu użyta.
No prawda.
Szeryfa egoistą? Tak, szeryf egoista ogólnie to może zabić każdego. <clears throat> Dobra, mogę dać komuś tarczę. Dobra, dam Amongowi. Za to, że tak puszowałem na niego w poprzedniej rundzie, to teraz dam mu tarczę.
Witam bardzo serdecznie.
Jezus Maria.
Dobrze, że zgłosiłeś, bo rybka miał tarczę, tak nie może być.
Ja pierdolę, naprawdę.
O Boże, zdjęli mu tarczę.
Nie, kwestia jest taka, że mam po prostu Taskmastera i chciałem mieć jednego taska mniej.
Nie.
Dziękuję.
Ja pierdolę.
No to...
Łatwo.
Ja mam ważną informację.
To właśnie po to zużyłeś tego przycisk.
Możemy go wypierdolić.
Mądre.
Czyli Doomsayer,
Ja
Ale
Słuchamy ważnej
powiadasz?
spokojnie, AB, ja jestem w stanie poradzić sobie z tym z tą przyczyną.
informacji.
A wiesz, że Arezę mogłeś po prostu... A czekaj, ktoś tak mówił z tymi taskami? To ty Arezę mówiłeś?
Tak.
No.
Tak.
Tak.
A, no to ogólnie wiesz, że wystarczy...
Ja mam ważną informację.
Trzeba było najpierw zrobić te szybkie taski, a dopiero potem zgłaszać przycisk, bo teraz ci zrobi jakąś kartę.
Karolinka nie zabiła.
No.
<laughs>
No i klasa!
Nie no, brzmi jak jakiś Doomsayer.
Nie, no na pewno nie jest Doom, a tym bardziej nie Sayer.
No właśnie za dużo sajeruje tutaj.
Wow.
Aha, na mnie.
Uuu, pora
Dobrze, że zagłosowałem na
Ja pierdolę.
Dobra!
rybkę, bo prawie był Areza wygłosował.
Dobrze.
Uuu, zaraz będzie ostrzelanie.
No nieźle.
Dobrze, dobrze. Idę awczyć. Dobra, nie robię tasków.
Witaj, Sebus. Nie, nie będzie mnie. Nie dotarłem do finału turnieju, to mnie nie będzie. Tu. Lecimy do laboratory. Niestety odpadliśmy w grupie. Jakbyśmy dotarli do finału, a to wtedy bym pojechał. Ale tak to nie. Za dużo roboty, żeby do Łodzi jechać teraz.
Jakiego z wrażenia wyrzuciło? Dobra. Róbmy taski. Dobra, mamy to. GBN.
Klapek zajebał Arezę.
Ale leń. Dobra, dobra.
No Boże.
A ja zajebałem klapka.
Nie mam na to czasu.
Właśnie, ale dlaczego?
No bo zajebał na moich oczach, kurwa. Czyli O Boże.
A ty zajebałeś na moich oczach.
To teraz Amongo powinien zajebać rybkę, tak? I koło idzie dalej.
No właśnie.
<laughs> I by było wyrównane, no.
Ale niestety nie jestem zdolny do takich czynów.
Tak tylko to wygląda.
No tak to wygląda, no w sumie
Areza biegał sobie
No dobra, no to co? No to wyrzucamy teraz rybkę. <laughs> I mamy...
Trzeba, jeżeli Areze był tym snitchem, załóżmy, że jest snitchem na sekundę, nie?
clear sytuację.
No to w sumie nie dziwne, że Klapek by zabił przy kimkolwiek na tym etapie.
To prawda.
Klapek moment to się zdarza, ale rybka...
Klapek moment to jest codziennie.
Rybka pewnie jak go nie wygłosujemy, to później jak wyleci, to powie na samym końcu, a znowu się zajebałem, ale jestem głupi.
Nie, rybka nie, mi się wydaje, że po prostu
To ja może rybkę po prostu jakimś, nie wiem, szeryf egoistą, nie? Albo coś w tym stylu.
Nie no, ale ogólnie pierwszej... A nie, czekaj, to już nie była
O kurwa,
Ja pierdolę, wy
pierwsza runda.
co jest?
jesteście kurwa...
Ja to skipnąłem.
A dobra, Nie chce mi się
Ja też skipnąłem.
Ja
kurwa.
Znaczy, no to takie było dla bezpieczeństwa, no imo.
zagłosowałem. No nie, no to było dla bezpieczeństwa, no.
No w sumie też fakt.
Ale nie idź sobie, no.
No ja pierdolę, rage quit, no nieźle.
No, ale co?
Kurwa, nawet nie pogram chwili, kurwa, bo albo pierwszy wylatuje, albo kurwa coś.
No to trzeba było to
Trzeba było nie
No takie są
zgłosić.
zapierdalać znowu trochę.
rundy, no hello.
No.
Eybi też na początku umarł.
Te.
No ta. Dobra, zróbmy rzut śmieci. Zrobione, git. Lećmy sobie teraz przekręcić. No i to jest ostatni task do zrobienia i tak naprawdę tyle. No. Jeden oraz drugi. Wykręcone. Klasa. O, nie wykręcimy jednak.
GPS-ik, czemu się wjebałeś?
No.
Kto się wjebał?
GBS.
No dobrze, dobrze.
Co? Ja?
GPS-ik.
Nie.
No.
Nie wjebał,
Ale masz prywatny profil, więc ci nie podpiszę.
Ale ja teraz... Ja dopiero wybiegałem ze storage'a. Z Amongo
No razem ze mną.
Musisz zmienić sobie na
został w środku, ja teraz
Ze
publiczny profil.
wybiegłem ze storage'a.
storage'a?
No storage.
Tak, byliśmy w storage'u.
Gdzie jest kurwa storage? A tu.
Tam gdzie
No to jestem
No to w takim razie
paliwo się
paliwo bierzesz.
jest Morphling, w takim razie Morphling albo Glitch, bo widziałam, jak GPS
Widziałaś kogoś jeszcze?
Albo Guardian Angel.
zajebał. Nie. Widziałam, jak padała Karolinka dosłownie na moich oczach i
Nie, nie. A gdzie ciało?
No i co?
O2, pod tymi, pod
My, no to nie, my jesteśmy
A czy ktoś widzi siebie w
śmieciami.
przy kompsami.
tym momencie?
My jesteśmy
Gdzie?
Czy ktoś siebie widzi?
przy kompsami.
Pod śmieciami.
Ja widzę siebie w specimenie.
Pod śmieciami? Ja to jestem w boiler roomie.
Ale ktoś z kim?
Ja jestem w labie.
<laughs>
Co?
Czy możemy mieć glitcha jeszcze?
Nie wiem, czy mnie to clearuje, ale jestem w boiler roomie.
No problem jest taki, że jedyne osoby, które mogą
No
<laughs>
się wyklirować, są osoby, które widzą inną osobę.
No.
Nie. Ja nikogo nie widzę.
ja niestety nie widziałam nikogo, ja zrobiłam ten uploadzik w komsach i poszłam zrobić śmieci.
Jestem sama.
No i z Karolinką robiłam ogólnie ten upload.
No i śmieci same się wyrzuciły.
I widziałam DPS wpierdalającego do Wenta.
Wiesz co? Powiem ci, Mania, tak, ej, jakbym miał coś powiedzieć, jeżeli to jest Morphling i mnie samplował, to wydaje mi się,
A do którego wenta?
Albo glitch.
że samplować mógł mnie. No wiesz, ja wiem, że to może być glitch, ale jeżeli zakładamy, że to jest Morphling, to mógł mnie samplować Rufix, gdy robiliśmy śmieci po dwa.
To prawda, robiłem z tą śmieci po dwa, ale już niedawno tam nie ma.
Ty śmieciarzu.
<laughs>
Dawno mnie tu nie ma, tak.
Nie,
Znaczy ja wiem, że ciebie dawno nie ma, tylko to rzucam w eter, żeby to gdzieś było.
Wymówki. Bo GBN tam jest teraz, nie? Tak, przybrany GBN tam jest.
Nie no, nie brałbym od ciebie sampla i...
Znaczy no, możemy to skipnąć, nie? W teorii.
No nie wiem w sumie.
Nie brałbym od ciebie sampla, bo
Ale my gramy na dwóch impo, czy dalej na
Nie
może być glitch.
jednego?
Nie no, na jednego.
no, jeden impo, jeden neutral killing.
No to
No bo w teorii...
A ty gdzie uciekł ten drugi
lipa trochę.
No, trochę
GBN?
Znaczy, no nie no, mi się wydaje, że jeżeli zakładamy, że Rybka był tym szeryfem i zajebał Klapka, który zajebał Areza, no to został nam jeden zły, tak?
lipa.
Aha, no też fakt, w sumie
Dobra,
No.
tam musiał być jeden zły w tym trójkącie.
jeszcze...
No to
No to jeszcze
Więc
faktycznie, to możemy skipnąć
skipnijmy.
To ja jeszcze
jeszcze.
jakby...
skipnę.
No ja też skipuję na razie.
Ale uważajcie na Rufixa.
Uważajcie na mnie.
Dobrze, będę uważał.
W sumie może być to też...
Rufix jest taki kurde cichy.
Nie no, bait chyba nie.
A może to GBN i Amongo?
Ostatnio też był taki cichy i Soul Collectorem wszystkich mordował. Dobra, dokończmy już tego taska. No, musisz sobie przerobić profil na publiczny. Dosłownie zabrakło tak nie. O, jestem popierdolony! <laughs> Ale przykry moment dla
Dlaczego?
Amonga. <laughs> No cóż. Popierdolony medyk. Czasem tak bywa. O.
Witam serdecznie.
Witam cieplutko.
Siema.
<laughs>
Ciało Mani jest w labie pode mną.
Pani.
Znaczy w takiej śmiesznej sytuacji to my za Mongo się trzymaliśmy całą rundę, nie?
O, tak, problem jest właśnie taki, że
No bo
A.
chyba Rufix jesteś jednak tym glitchem
jesteś GA i... Jesteś
No cóż.
albo coś.
GA i tym, i pewnie glitch albo morflingiem jakimś.
No, tak, no.
Nie.
Ale to wyglądało tak, jakby się ona na mnie wyjebała po prostu, ale to szczegół.
Mhm.
To wygląda tak, jakbyś baita właśnie trafił.
No niestety, <laughs> Rufix, trochę się wjebałeś.
Nie, nie.
Dosłownie to jest bait, bo dosłownie wszedłem na Vitalsa i zobaczyłem, że padł ten kill.
No bo ona się wyjebała pode mną! Czego nie rozumiesz?
Tak.
Znaczy,
Pod tobą, no to jej czemu nóżki podkładasz, że się wyjebała pod tobą?
Po prostu moja tarcza na Amonga nie działa.
Odklikałem próbówki grzecznie i ona nagle upadła koło mnie.
A kto na Rufixa głosował w poprzedniej rundzie?
Nie wiem, pewnie Amongo.
Ja skipnąłem wtedy.
A,
Nie,
No bo ja
dobra,
ale
wiesz o co chodzi?
zagłosowałem.
teraz już jestem obvious na Rufixa.
Ja myślę dalej, że to GBN i Amongo, ale pewnie AB zagłosował na mnie, więc...
Aha, no dobra, no to innej opcji chyba nie mam.
Oczywiście, że na ciebie. Bo jesteś zły.
A AB nie pomyśli, że to może być impostor albo neutral z Guardian Angelem.
Trudna sprawa się trafiła.
Ani to, ani to.
Trudna sprawa się trafiła, trudna.
A może na przykład to ty jesteś po prostu. Pomyślałeś o tym?
No tak. Ale no mówiłem,
<laughs> A, byli
Ja
kurwa.
loversami.
pierdolę, zajebałbym rybkę!
<laughs>
Kurwa! Tylko jakoś...
Ale trudna sprawa się trafiła. Byłem loversem z GBN-em i jeszcze kurde egoistą. Mogłem z Rufixem albo z GBN-em wyjechać.
No właśnie to była kwestia taka, że...
O,
Bo ja się bałem, ja chciałem wyrzucić Eybiego, bo się bałem, że Rufix to Jester, ale jak zagłosować na Rufixa, miałem takie dobra, jeb.
A w ogóle jeszcze dałem ci tarczę Amonga, okazało się, że jestem pojebany.
Tak, dlatego mówię. Egoista, kurde, lovers i z tarczą jeszcze dosłownie.
<laughs> Da, ale okazało się, że jestem pojebany, więc tak byś umarł. <laughs>
No dlatego ty tam stałeś pode mną, tak żeby cię widać było.
Nie, a ja się chwalę jeszcze i tak mówię, dobra, idę tankować, nie?
No, to żeś byś no.
Ale
Ty Rybka jednak byłeś
To byś się
Jednego hita.
impostorem, ty nie byłeś szeryfem, tak?
Kończymy odcinek.
Ja byłem szeryfem i biegłem za rybką, żeby
Elu.